Kto ci dziś pomoże, ziomuś, kto ci rękę poda? Poziom biedy tak wysoki, tak jak w oceanie woda. Kolejna pod nogami kłoda. Ile jeszcze trzymają się swych skoków, tak jak kurwa skóry kleszcze. Możemy pisać wiersze, nagrać film, wrzucić zwrotę, ale co to zmieni? Przecież nie ma leku na głupotę. Gdyby był, to bym kupił i rozdawał pod urzędem, żeby ludzie odmulili, żeby ludzie oczy otworzyli. Ale jak? Przecież strach wyjść na ulicę. Systemowy krach, pytam gdzie granice. Księżyc zajebali, teraz kradną co się da. Ta gra ma wirusa, wiem, że kody ktoś tu zna. Ta, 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 dla zawziętych tak jak zwierzę. MK1 pozdro, już niedługo na wolności wierzę. Wypijemy browar na osiedlu gdzieś w plenerze. Na planecie Ziemia, tylko w dobrej atmosferze.
To była moja szesnastka. Dzięki Zion za nominację, pozdrawiam. Nominuję Kubańczyka, Brachol nawijaj, Jędruś, Cosa Nostra, jedziesz i paka.